Wiadomości z powiatu nyskiego. Urządzenia AGD i RTV, meble, sprzęt sportowy, a także wczasy nad morzem trafiły do placówek opiekuńczo-wychowawczych, których organem prowadzącym jest powiat nyski. Dary przekazali w czwartek 30 maja do placówek w Nysie, Paczkowie i Jasienicy organizatorzy corocznych rajdów Złombol.
W końcu, bo po 9 <laughs> miesiącach od tego, jak już udało nam się uzbierać pieniądze w rajdzie charytatywnym Złombol, jego 12. edycji, mieliśmy szansę jakby sfinalizować to wszystko, podsumować zakupy i z tymi zakupami przyjechać do dzieciaków, ponieważ wszystko, co robimy, robimy właśnie dla dzieci z domów dziecka.
Mnóstwo darów, mnóstwo serca, mnóstwo energii, ale przede wszystkim są to sprzęty, różnego typu sprzęty dla naszych dzieci. To są meble ogrodowe, meble do pokoi dziecięcych, fotele, to są sprzęty do kuchni, jak zmywarka, pralki, to jest suszarka, która bardzo w każdej placówce jest potrzebna, żeby przyspieszać proces suszenia. To są telewizory, głośniki, meble wypoczynkowe do naszych świetlic, holi i mnóstwo słodyczy i mnóstwo jeszcze innych rzeczy, ale chyba chcę powiedzieć, że najważniejsze jest to, że oprócz tych rzeczy, które mogą z czasem ulec zniszczeniu, jest wielki, piękny prezent, więc wakacje nad morzem, w kątach rybackich, 2 tygodnie w sierpniu, to będzie po prostu wielka dawka emocji, przeżyć i to zostanie na długo albo i do końca w pamięci tych naszych dzieciaków.
No jest to bardzo dużo pieniędzy, same kolonie 56 tysięcy, żeby właśnie Nyski Dom Dziecka mógł pojechać na kolonie dwutygodniowe nad morze. Ogólnie udało nam się zebrać całą edycję o 1 860 000. No i właśnie dlatego też to tyle trwało, ponieważ mieliśmy 65% większy sukces finansowy niż w zeszłym roku i dlatego też wydawaliśmy pieniądze bardzo długo, bardzo skrupulatnie i no, walczyliśmy o coraz to lepsze ceny.
Złombol to jest taka misja, pasja, mieszanka. Powstał z miłości do motoryzacji, do podróży i oczywiście chęć do pomocy. I na początku była nas czwórka. Nie myśleliśmy nigdy 13 lat temu, że znajdziemy tyle ludzi, którzy z nami będą chcieli jeździć, bo to jest jednak męczarnia. Podróż, stare auto przygotować, psuje się, ładowanie, jeżdżenie, zbieranie pieniędzy od darczyńców, które my teraz właśnie tutaj wykorzystaliśmy na takie fantastyczne prezenty.
A teraz tysiące ludzi z nami jeździ, to jest niesamowite. To już jest taka rodzina, tak? To już jest tak naturalne dla nas, że ten Złombol istnieje i ze względu na to, że tyle ludzi jest z nami, wspiera, pomaga, zbiera, rozwozi z nami, to już jest takie, to jest część naszego życia w sumie.
Złombol to już teraz największy rajd charytatywny na świecie, zmotoryzowany. Jeździmy starymi autami z epoki PRL-u, komunistycznymi pojazdami, takimi jak Fiat, Nysa, Żuk, Polonezy, Syrenki. I te destynacje się zmieniają. Każda edycja jest inna. Byliśmy już w Azji, byliśmy w Afryce. Jeździmy też bardzo dużo po Europie. Ale jak zbieramy te pieniądze, to sprzedajemy powierzchnię reklamową na samochodach, ale szukamy darczyńców, co ważne, nie sponsorów, ponieważ za wyjazd uczestnicy płacą sobie sami, a darczyńcy wpłacają pieniądze na dzieci z domów dziecka.
Jest to ogromna, ogromna pomoc dla nas. Cieszymy się z każdej rzeczy, którą żeśmy dostali. Nie tylko tutaj w Nysie. Chcę podkreślić, że trzy nasze domy, te, które prowadzę, zostały objęte tą niesamowitą pomocą, tym darem serca. To jest Paczków, Jasienica Górna i oczywiście tutaj Nysa, gdzie się dzisiaj znajdujemy. Dzisiaj dojechało resztę tych rzeczy, które nie dojechały jeszcze do tej pory. Dzisiaj już są, trafią do każdego z domów.
Złombol, dziękujemy za wszystkie prezenty!